Aby to zrobić, pierwszym punktem jest wejście na stronę deva.guru, jest to darmowa strona, i wpisanie swoich danych urodzeniowych. Więc godzina urodzenia, miejsce i oczywiście data. Warto będzie również zmienić wyświetlanie horoskopu, bo prawdopodobnie domyślnie będzie on inny. Ja proponuję wybrać sobie ten rodzaj. Drugim punktem będzie sprawdzenie, jaka planeta włada nakszatrą księżycową. Jak to zrobić? Nakszatra księżycowa jest w tym miejscu. Musimy najpierw odnaleźć MO, czyli Moon, i zauważyć tutaj pod miejscem właśnie nakshatry. Jaka to jest nakshatra, ale tak naprawdę chodzi nam o, ściśle mówiąc, o ten punkt, o to miejsce. Więc widzimy, że dla przykładu tego horoskopu JP, czyli Jowisz, Jupiter, włada tą nakszatrą i on w dużym stopniu odpowiada za utrzymanie tej osoby w świecie. Więc otwieramy sobie teraz ten dokument i patrzymy, co to oznacza dla tego Jowisza. Tu jest JU jako Jowisz, tam było JP, ale to jest oczywiście to samo, Jupiter, Jowisz. I to jest pierwszy punkt. Możemy już sobie to przeanalizować, przemyśleć. To są rzeczy, to są czynności, czasami osoby, które wspierają Ciebie w tym świecie, dają Ci utrzymanie. Drugi punkt to zauważenie, w którym miejscu, a ściśle mówiąc, w którym domu astrologicznym mamy tą planetę, którą sprawdzaliśmy wcześniej, czyli w którym domu znajduje się Jowisz. I teraz oczywiście, jeśli tego nie wiesz, to ascendent, cały czas tu będziemy mówili o tym wykresie D1, ascendent, skrót AS, wyznacza twój pierwszy dom astrologiczny i później drugi, trzeci, czwarty to są kolejne domy według wskazówek zegara, więc w tym przykładzie to jest pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, ten Jowisz JP jest w piątym domu. I otwieramy kolejny punkt, to jest otwarcie tej grafiki, którą tutaj przygotowałem i zobaczenie, jakie kwestie dodatkowo należy brać pod uwagę. Piąty dom na tej grafice, bo to jest horoskop naturalny, to jest to miejsce. I tak należy to odczytywać, czyli jeśli byśmy chcieli chociażby sprawdzić 11. dom, to będzie ten dom, dom ósmy to będzie ten i tak dalej, i tak dalej. Dla tego przykładu inteligencja, wiedza, praktyki duchowe, twórczość, rozrywka i tak dalej, i tak dalej. Nawet dzieci mogą być źródłem takiego utrzymania w tym świecie, więc wtedy będzie po prostu warto rozwijać chociażby te relacje z własnymi dziećmi. Kolejnym punktem, jaki można sobie przeanalizować, to zauważenie, którym domem włada Jowisz, ale to już są tematy dodatkowe. Taka analiza może oczywiście się bardziej rozbudować. No ale chciałem Tobie przekazać takie główne zasady, która planeta u Ciebie będzie bardzo ważna. Oczywiście ważną też kwestią jest to, czy ta planeta jest w ogóle w Twoim horoskopie mocna. I tu jeśli nie znasz zasad, to ja chętnie Tobie pomogę. Zobaczę na horoskop i powiem Ci, czy należy tą planetę wzmacniać, bo jeśli ta planeta będzie słaba, to oznacza, że no właśnie jest tutaj pewien problem. Może być problem ze zdrowiem, może być problem z finansami i tak dalej. I bezpośrednio tą planetę należy będzie bardzo mocno tutaj wzmacniać.